Od momentu, w którym poznałeś prawo przyciągania, to jedna rzecz chodzi ci po głowie cały czas. Czy jest to naprawdę możliwe, że mogę wygrać w totolotka, używając prawo przyciągania? Tak, jest to możliwe. Ale, jest jedno wielkie ale. Jak wiesz, jak funkcjonuje prawo przyciągania, prawo przyciągania wygląda tak, że to, co jesteś, staje się więcej. To, co jest, powiększa się. Świat jest lustrem tego, co ty jesteś. Tak naprawdę. Wiedząc to, myślisz sobie, że okej, ja muszę sobie wizualizować, czuć te uczucia i wiedzieć absolutnie, że to jest prawda, że ja już jestem osobą, która wygrała w totolotka. Czuć wszystkie te rzeczy, które są związane z tym, związane z tą osobą, z tą wersją ciebie, która wygrała już w totolotka. Stać się tą osobą, która wygrała już w totolotka. Stać się w całości. I tutaj wchodzi w grę właśnie to, że po pierwsze, ty nie wierzysz, że to jest możliwe, bo jakbyś wierzył, że to jest możliwe, to byś wizualizował sobie, czuł, praktykował wszystkie te rzeczy, które są potrzebne, żeby w końcu to się stało prawdą. Ale jest wątpliwość w tobie, więc dlatego tego nie robisz. Jakbyś absolutnie na 100% ktoś ci powiedział, miałbyś gwarancję i dowody na to, że 100%, jeżeli będziesz wizualizował sobie, czuł wszystkie te uczucia, zatracił się w tym, że jesteś osoba, która wygrała w totolotka, to to się stanie. Byś to robił na maksa, ile się da, bo byś wiedział, że to się stanie. Ale nie wierzysz do końca, dlatego dużo ludzi wizualizuje sobie parę tygodni albo parę miesięcy i przestaje po prostu. To jest pierwsza rzecz. Nie wierzysz absolutnie, że to jest możliwe. Druga rzecz to jest to, że ty fizycznie nie potrafisz znieść takiego dużego dysonansu między tym, co ty sobie ustalisz, że jest rzeczywistością, czyli że ja wygrałem w totolotka, a tym, co się dzieje na świecie. Tym, co sądzą inni ludzie. Tym, co wierzą inni ludzie. Jeżeli ty będziesz czuł i zachowywał się i był tą osobą, która wygrała w totolotka, to twoje zachowanie będzie całkiem inne. I bardzo dużo ludzi będzie myślało, że ci po prostu wyszczeliło coś w głowie, że zgubili kontakt z tobą. Nie można się porozumieć z tobą, bo ty myślisz jakieś rzeczy, które nie ma.
Nie jesteś w stanie znieść takiego dużego dysonansu. Po prostu niektórzy ludzie fizycznie, może jest ktoś, kto potrafi to. Nie wiem. Ale w większości z nas nie jest w stanie znieść takiego dużego dysonansu. Nawet jak praktykujesz to, praktyka tego, że ty jesteś osobą, która już wygrała w totolotka, czujesz te uczucia, jeżeli to absolutnie by było prawdą, to w końcu to by się stało rzeczywistością. Jeżeli dla ciebie to by było prawdą, taką absolutną, i byś się zachowywał tak i działał tak, to z czasem powoli będzie musiała się rzeczywistość dostosować do tego. To jest prawo przyciągania, to jest fakt. Teraz zawsze masz z tyłu głowy ten głosik, ten ty, ta część ciebie, która mówi: dobrze mi idzie, w ten sposób wygram. Ta osoba, ta część ciebie, ona nie czuje się wygraną. Ona cały czas obserwuje i patrzy, że a teraz może wygramy w ten sposób, dobrze mi idzie. Albo dobrze wizualizuję sobie. Więc praktycznie twój akt starania się o to, że byś wygrał w totolotka, czyli ty musisz wizualizować sobie, ty musisz czuć pewne uczucia. Starasz się czuć pewne uczucia, że jesteś milionerem już, że już wygrałeś. To staranie się jest praktycznie pokazywanie, że nie jest tak, bo powód, dla którego starasz się i robisz to, jest dlatego, żebyś stał się milionerem. Czyli praktycznie stwierdzasz, robiąc to, stwierdzasz, że nie jesteś. Więc, żeby to się stało prawdą, musisz absolutnie, totalnie zagubić się w rzeczywistości, w której po prostu nie ma innej opcji. Jesteś szalony człowiek. Po prostu crazy. Inni patrzą na ciebie i nie potrafią nawiązać kontaktu po prostu, bo widzą, że ty jesteś w jakimś innym świecie. Nie może być tego głosu z tyłu głowy, który mówi: teraz może wygramy. W końcu może się uda. Nie może być nic takiego. Musisz być cały ty absolutnie zatracony w tym. Chociaż może nie całość, może to się udać, jak większość ciebie jest zagubiona w tym. Powiedzmy, większość swojego dnia, czasu jesteś tą osobą. Nie może to być 5 minut w ciągu dnia i zmienić to całe, bo 5 minut będziesz wizualizował sobie, czuł te uczucia, a 90% dnia będziesz chodził i się stresował i cały czas będziesz pokazywał, działał nawet na rzeczy, które mówią, że ja nie mam. Czyli szedł do pracy, robił to, robił tamto.
To jest bardzo skomplikowany proces i jest praktycznie niemożliwe, więc mówimy tak, jest to możliwe wygrać w totolotka, ale znowu nie jest to możliwe wygrać w totolotka. Teraz do tego dochodzi jeszcze powód, dla którego chcesz wygrać w totolotka. Dlaczego chcesz wygrać w totolotka? Bo chcesz spełnić wszystkie swoje marzenia. Dlaczego nie spełniasz już wszystkich swoich marzeń? A, bo nie mam zasobów, nie mam czasu. Jakbym wygrał w totolotka, to bym miał czas. Wiesz, co się dzieje, jak wygrywasz w totolotka? Nie masz presji nad sobą. Nic nie stoi nad tobą i nie robi ci presji, żebyś się ruszał. Powiedzmy, że ty masz pewne marzenia. Twoje źródło ciebie ma jakąś misję, jakieś marzenie, coś chce pokazać na tym świecie. W jakim świecie ty będziesz miał motywację na to, żeby starać się, żeby się męczyć, żeby się pruć, żeby spełnić tą swoją misję, to swoje marzenie, jeżeli nie masz presji nad sobą? Przypomnij sobie kiedyś, kiedy ustaliłeś sobie, że wstaniesz rano pobiegać sobie. Wstaniesz rano pobiegać sobie, wcześniej rano. Może ci się to zdarzyło, udało ci się raz, dwa, trzy. Ale jak dużo wysiłku wymagało to, żeby wstać rano i iść pobiegać, jak nic nie zmusza cię do tego. To chcesz zrobić dla twojego dobra. Ile razy pomyślałeś sobie, a zostaw, nie potrzebuję wstać, nie mam presji nad sobą, że muszę. Wyobraź sobie, nawet nie możesz sobie wyobrazić, jak to jest być milionerem, osobą, która wygrała w totolotka, gdzie jeszcze bardziej nie będziesz miał presji nad sobą. Nic ci nie będzie dawało presji. Nie będziesz musiał wstać rano i pruć się i robić pewne rzeczy. Myślisz sobie, że ja zrobię to, ja znajdę motywację, ale przypomnij sobie ten moment, gdzie budzik szczelił rano i myślisz sobie, może nie tym razem. Przypomnij sobie, jak mocne to jest to uczucie, że wiesz, że chcesz, że chciałbyś, ale nie mogę, nie chce mi się. I wyłączasz. I śpisz sobie dalej. Jeżeli myślisz sobie, że jak będziesz milionerem, to tak zrobisz te rzeczy, to przypomnij sobie, jak bardzo olałeś w takiej sytuacji. Chyba że motywacja w tobie jest tak mocna, że nawet jak masz miliony, to pewną rzecz i tak będziesz robił. Ale na przykład dużo ludzi mówi, że chce podróżować sobie, chce zobaczyć świat, to jest moja misja, chcę zobaczyć świat, odkryć świat, cokolwiek. Pragnę tego, to jest moje marzenie. Okej.
Wyobraź sobie jakość twojego podróżowania, jeżeli teraz weźmiesz się za to, gdzie będziesz musiał znaleźć czas, znaleźć kasę, znaleźć wszystkie zasoby, żeby zrobić tą podróż. Jaką wartość będzie miała ta podróż, gdzie będziesz musiał postarać się o nią i co wyciągniesz w tej podróży i co będzie się działo w tej podróży. A alternatywa jest, że jesteś milionerem, masz wszystko, co chcesz i podróżujesz sobie gdzie chcesz, kiedy chcesz, więc prędzej olejesz jakąś podróż, albo jak pojedziesz, to weźmiesz najbardziej ekskluzywny hotel, który ma wygody. Czaisz, o co chodzi? Jakość tego twojego podróżowania, tego zwiedzania będzie o wiele gorsza, jeżeli jesteś milionerem. Jakość, w sensie jakość emocjonalno-przeżyciowa. Twoje przeżycie będzie o wiele mniej intensywne. Więcej wyciągniesz z podróżowania w cięższych warunkach niż z podróżowania w luksusowych warunkach. Więcej wyciągniesz z tego. I więcej rzeczy, jak jesteś milionerem, olejesz, nie będziesz musiał, nie będziesz miał presji. Więc zastanów się teraz, czy chcesz być milionerem. Czy bycie milionerem spowoduje jeszcze więcej tej misji twojej, czy spowoduje napęd tej twojej misji, czy raczej opuścisz swoją misję, swoje marzenie, swoje chęci. I przypomnij sobie ten moment, gdzie odłączałeś budzik, gdzie myślałeś sobie następnym razem. Jak mocne to jest. Po prostu nie możesz. Jak nie masz presji nad sobą, presji okoliczności, że cię wymuszają, pchają cię w pewną stronę, to prędzej człowiek sobie odpuści bardzo dużo rzeczy. Więc czy naprawdę w głębi chcesz wygrać w totolotka? Jeżeli nadal chcesz, to możesz. Możesz, ale koszt jest bardzo wysoki i czy jesteś chętny, żeby poświęcić tyle, żeby wygrać w totolotka? Bo to nie chodzi o wygranie w totolotka, bo ty chcesz mieć pewność, że ja będę bogaty i będę miał możliwości, będę wolny. Wolność, nie? Będzie wolność. Będę miał, więc będę wolny. Więc ty praktycznie nie chcesz... Bardzo dużo ludzi zamiast myśląc o tym, co chce przeżyć, jak użyć tą kasę, to chce ją mieć.
A po co ją mieć? Po co mieć kasę? Twoje marzenie jest, żeby mieć? Co ci to da? Pewne uczucie wolności. To uczucie wolności już masz teraz. Jesteś wolny do tego, żebyś wybierał, co chcesz. Ta kasa praktycznie wychodzi ze strachu bardziej, prędzej. Nie zawsze, ale bardzo dużo wychodzi ze strachu, żebyś miał pewność, żebyś się czuł bezpiecznie. Że może zabraknąć, a ja mam na zapas. Więc to wychodzi z takiej ciemniejszej strony. A ciemniejsza strona, czyli jeżeli boisz się, że nie będziesz miał i chcesz mieć na zapas, to znaczy, że ty jako osoba boisz się, że nie będziesz miał, czyli będziesz jeszcze bardziej przyciągał tego, co jesteś, czyli jeszcze więcej będziesz się bał. Będą okoliczności, które będą powodowały, że jeszcze bardziej się będziesz bał, że nie będziesz miał. Więc prawo przyciągania poszerza się bardzo szeroko i ważne jest to, żebyś wiedział, że możesz, ale nie zrobisz tego. Po prostu nie zrobisz tego. Najlepiej jest sobie odpuścić. Jak sobie odpuszczasz to, że wygrasz, że będziesz miał kasę i się skupisz na wdzięczności, na tym, co masz, na te możliwości, co masz, na tym, że ty teraz już masz możliwość zrobić, co chcesz, wybrać pewne rzeczy i masz tą presję jeszcze ten napęd masz, żeby robić to, bo musisz, część ciebie musi być taka, która chce coś zrobić, a z drugiej strony potrzebujesz też trochę presji, żeby cię popchało w tą stronę. Więc na zakończenie, ciesz się tym, że masz presję nad sobą. Wymusza cię na to, żebyś się kierował w pewnym kierunku. Ciesz się tym, że masz różne problemy. Ciesz się tym, co masz już teraz. Ciesz się tym, że siły z zewnątrz cię napędzają, wprowadzają cię w ruch. Ciesz się tym, że masz dużo już. Ciesz się tym, że masz możliwości. Są rzeczy, które łatwiej się zmanifestują, staną się. Na przykład myślenie w totolotka i wizualizowanie sobie wygraną w totolotka może ci zająć dużo czasu i dużo energii i dużo emocjonalnych zmian w swojej psychice i tak dalej, żebyś się zagubił cały w tym, żeby to się stało prawdą. A są rzeczy, które łatwiej uwierzysz, łatwiej będą bardziej rzeczywiste. Jeżeli wierzysz bardziej w to, że jeżeli trochę ciężko popracujesz nad czymś tam, to to zaowocuje i się stanie, to idź w tą stronę.
Jeżeli w to wierzysz, to to się stanie prędzej niż wygrana w totolotka, co jest bardzo daleko w rzeczywistości, w faktach, w czymś, co ty możesz uwierzyć. Do punktu, gdzie ty możesz uwierzyć, to podskakuj jeden krok, nie 10 kroków dalej. Możesz uwierzyć w pewne rzeczy, to idź jeden krok dalej. Bo jak skaczesz od razu w wygraną w totolotka, coś, co jest totalnie bardzo mało prawdopodobne i bardzo trudno byś w to uwierzył, to to się nie stanie. A jak w coś jesteś w stanie uwierzyć, to prędzej to się stanie i podskakuj tak powoli. Ciesz się tym, co jest teraz. Czujesz się bogaty. Jak czujesz się teraz już bogaty, pełny i że masz dużo i idziesz w dobrym kierunku, zajmujesz się tym, co powinieneś, masz wybory, czujesz się wolny, o jeden krok dalej, o troszeczkę wyżej, to zwiększasz swoje szanse, żebyś rzeczywiście wygrał kiedyś w totolotka może. A jeżeli to nie jest coś, co będzie ci służyło, to nie wygrasz nigdy w totolotka. Jeżeli ten film dodał jakąś wartość, chociaż jednej osobie, która sobie pomyślała, aha, rozumiem, aha, ma to sens, aha, rozwinęła mi się troszeczkę świadomość, zrozumiałem więcej rzeczy, mogę z tym coś podziałać więcej. Jeżeli tak, to super, o to chodziło, to jest mój cel. Jeżeli Ci się podoba ten film, to lajkuj, jeżeli podoba Ci się taka treść, to subskrybuj i się widzimy następnym razem.